Akademia Ocalenia! Jeżeli masz dosyć przegrywania, zarówno z życiem, jak i z samym sobą, to propozycja, o której chcę Ci powiedzieć, jest skrojona <laughs> dla Ciebie. Droga Zwycięzców. Czy warto zrobić 12 kroków? To 8 czterogodzinnych sesji, podczas których opowiem Ci o tym programie, który zmienił życie milionów ludzi. Startujemy 6 stycznia, kończymy 3 lutego. Wtorki i czwartki specjalnie dla Ciebie, żebyś odbudował swoją siłę, żebyś odkrył swoje talenty, żebyś porzucił to wszystko, co ciągnie Cię w dół, a uzbroił się w te rzeczy, które pozwolą Ci nie tylko chodzić po wodzie, ale frunąć, gdzie tylko zechcesz. Ocaleni.tv. W tym miejscu prowadzimy już teraz zapisy na kurs, zarówno stacjonarny na warszawskim Ursynowie, jak i internetowy w każdym zakątku świata. Dołącz do Akademii Ocalenia. Zaprasza Rafał Porzeziński.